Jestem. Fajna ta spódniczka. <laughs> Jedyny minus jest taki, że się nie dopinam w niej, także nawet męża próbowałam tutaj, wiecie, ściągnąć, żeby mi podciągnął zameczek do góry, ale niestety nie jesteśmy w stanie tego zapiąć, tak jakby coś było nie tak z tym zamkiem, a wiecie, nie chcemy po prostu <clears throat> tutaj na siłę. <clears throat> Przepraszam, coś mnie zadusiło. No chyba się za dużo już nagadałam. Muszę się wody napić. Ale ogólnie jest bardzo fajna ta spódniczka. Dajcie znać, mi się podoba. Założyłam akurat, wiecie, tak można by ją wystylizować właśnie czarna bluzka, jasna spódniczka i czarne rajstopy, czarne botki. Fajnie by wyglądała, wygodna. Powiem Wam, że mogę Wam ją polecić, bo naprawdę jest fajna. No tutaj, no nie zapięłam się, więc tutaj tego tyłu tak nie za bardzo, no bo wiecie, od razu ten fason jakiś tam jest inny. No po prostu jest ona może tutaj na mnie też za ciasna, tak, w tym obwodzie. Dopięłabym się, bo widzę, że mam miejsce. Mam miejsce, można by było to dociągnąć, ale wiecie, mąż tam próbował, ja sama to już też tak z tyłu źle. Musiałabym ją, wiecie, może na luźno zapiąć i wciągnąć i wtedy, ale już nie chcę po prostu kombinować. Mniej więcej widać, jak ona wygląda, nie chcę psuć zamka. Idę się chyba napić wody, bo mnie coś, wiecie, zadusiło. No, także ta spódniczka całkiem fajna, ale no nie dla mnie. Nie dla mnie, no bo tutaj jest przyciasnawa też, także tutaj też podkreślam ten brzuszek, także odpada. Chociaż jest fajna, fason ma fajny, zobaczcie, że ona w ogóle moim zdaniem nie pogrubi Was, taka cieniutka, naprawdę fajna spódniczka. Dobra, mierzymy, idę się napić wody i mierzymy kolejną rzecz. O, i tak Wam jeszcze pokażę tą metkę i tutaj występuje tylko do rozmiarku 42, więc już na większą z tego modelu nie mam szans. I moi drodzy, mam kolejną spódniczkę, tym razem tą na gumie. To jest rozmiar XL, ale jak widzicie, moim zdaniem tutaj też za bardzo podkreśla ten brzuszek. Te kieszenie też tutaj dodają objętości. Moim zdaniem jest tak. No taka dość krótkawa i ten kolor też jest taki bardziej żółtawy niż beżowy, chociaż też jest ładny, nie powiem. Jest całkiem, całkiem ładny. Tak ona wygląda. Wydaje mi się, że jest zbyt po prostu obcisła. Źle się czuję w tej sukience. I tak jak mówię, te kieszenie tutaj, wiecie, ten od razu się tu coś robi na tym brzuchu. Niby fajna, bo na tej gumie, ale widzicie, fasonowo bardziej podobała mi się ta właśnie poprzednia. Także ta raczej nie. Dajcie znać, co sądzicie.
I moi drodzy, kolejna spódnica z eko skóry. Jak widzicie, to nawet ten cień też tak pada. Dla mnie nie, dla mnie odpadają. Za dużo po prostu mam ten brzuch, za bardzo uwydatnia. Wiadomo, że jak ktoś ma mniejszy ten brzuszek, tak, czy bardzo płaski, to może to fajnie wyglądać. Ogólnie tak wygląda ta spódnica i tutaj powiem Wam, problem jest z ubieraniem się z tymi spódnicami, tak jak i z tamtą. Tutaj w ogóle nie mogłam odpiąć zamka, bardzo ciężko jakoś chodzi i tutaj też nie dopinałam go, chociaż dopięłabym, dlatego że mam tutaj to miejsce, ale tak samo nie chcę po prostu tego ciągnąć, także jestem z tyłu tutaj nie zapięta. O. Także dotąd jest zamek i jestem niezapięta. Tutaj nie ma tych kieszeni, także dla sylwetki wydaje mi się, że lepiej. I teraz możecie ocenić, czy stylistka miała rację, czy sylwetka moja wygląda lepiej właśnie w ołówkowej spódnicy, czy właśnie później będę mierzyła jeszcze tą plisowankę, zobaczymy, także dacie mi znać. Także też fajna spódnica, ma bardzo ładny kolor. Jest to spódnica właśnie ołówkowa, taka fajna, elegancka. No ale tak jak mówię, no jest tutaj u mnie problem z zamkiem i też mi się nie podoba, bo za bardzo tutaj, wiecie, podkreśla mi ten brzuszek. Wiadomo, że można to jakoś tam zamaskować, ale ja wiecie, jak zakładam rzecz, to już też od razu wiem, jak się w tej danej rzeczy czuję. Także kolejna rzecz chyba leci do zwrotu do pudełka. Kolejna pozycja, tym razem ekoskórka, spódniczka czarna. Moim zdaniem jest ona na mnie za krótka, ona jest po prostu na mnie też przymaława. Ja ją zapięłam tym razem. Tutaj z tyłu jest taki zamek, no też tam nie do końca, bo naprawdę ciężko te zamki chodzą. Może nie są, wiecie, po prostu no, takie rozruszane czy coś, nie chcę też ich ciągnąć. Ta od razu jak zakładałam, już mi się spodobała, fajna. Już tak wiecie, tutaj już tego brzuszka tak bardzo nie podkreśla. Fajny fason, ale jednak dla mnie no za mały. Za mały, musiałabym tutaj, wiecie, ciągle obciągać, bo tutaj ten tył tak odstaje, także mimo tego, że mi się podoba, to no niestety, niestety. Także tylko Wam pokazuję. Bardzo ją Wam polecam, bo naprawdę jest fajna spódnica, fajnie odszyta. No ale tak jak mówię, no ja ostatnio też przytyłam, <laughs> więc w dużo rzeczy się też nie mogę zmieścić. Także mierzymy kolejną spódniczkę, ostatnią już eko skórę. I tutaj tej spódnicy czarnej mamy rozmiarek 44.
Tak, i większego już nie ma. Także nie ma możliwości zamówienia większej. Dobra, kochani, przymierzyłam Wam jeszcze tą jedną z ekoskóry, żebyście sobie zobaczyły, jaki ona ma kolorek. Naprawdę Wam polecam te spódniczki. Te są rewelacyjne, bardzo mi się podobają, no ale na mnie są niestety za małe. Jakby na Was były, wiecie, dobre, mamy wybór rozmiarów, więc naprawdę bardzo Wam polecam. Naprawdę fajne spódnice. Tutaj w ogóle, wiecie, nie pogrubiające, ta czarna, ta zielona, rewelacja. Tutaj nawet już nie ciągnęłam tego zamka, bo to jest rozmiar ten sam, co tej czarnej, więc tak mówię, nie chcę tutaj po prostu ciągnąć, ale naprawdę fajne, fajne spódnice. Dobrze odszyte, bardzo ładnie wyglądają. Wydaje mi się na sylwetce, także je Wam po prostu polecam. I kochani, ostatnia już spódnica. Tym razem jest to spódnica taka, widzicie, materiał taki lejący się, taka, wiecie, bardziej letnia spódniczka, chociaż zimą też można. Kozaki, taka <laughs> spódniczka, czarna bluzka, koszula, też fajnie by wyglądała. Ja osobiście nie jestem przekonana, mimo że lubię takie spódnice, dlatego że tutaj mam wrażenie, że z sylwetki mi się robi taka tutaj tuba, wiecie, taki brzuch i tu nagle taka falbaneczka. Zobaczę sobie też na kamerze, jak to wygląda, czy to rzeczywiście takie wrażenie i to będzie przełożone, takie moje te pierwsze wrażenie będzie przełożone na kamerę, czy też mi się coś wydaje dzisiaj. Jestem przewrażliwiona. Także tak ona wygląda. Powiem Wam, że ona była w promocji, kosztowała niecałe tam chyba 40 zł. Także nie wiem, muszę się tutaj zastanowić w tym temacie. Rozmiar 42, większej już nie ma. Powiem Wam, że ten rozmiar jest dobry, fajnie się zakłada, luźniutko na gumeczce, także no fajna, fajna. Tylko muszę sobie jeszcze się zastanowić, popatrzeć sobie na kamerze i Wy też dajcie mi znać, i jak ja Wam się podobam w takiej spódniczce, czy mogłabym chodzić. Może też niekoniecznie do tej bluzki, prawda? Bo dzisiaj tak starałam się założyć taką bluzkę, żeby ona była tutaj, pasowała mi do wszystkiego, żebym, wiecie, co chwilę nie zmieniała tych bluzek, bo <laughs> już się zmacham. Naprawdę dużo mam tych rzeczy dzisiaj do mierzenia, także dajcie mi znać. Jestem jak zawsze ciekawa Waszych opinii, Wy mi zawsze dobrze doradzicie. A, i sukieneczka jest tak, 42 rozmiarek, większego już nie ma. I jakby ktoś był ciekawy, to sukienka jest tutaj na podszewce. Także Zobaczcie, ma podszeweczkę, także nie to, że taka jakaś prześwitująca czy coś, naprawdę fajna, fajna spódniczka. No, także będę się zastanawiać. Przechodzimy do sukienek, szczegółowiej do za ciasnej sukienki. Zobaczcie, jaka ona jest na mnie obcisła. No tutaj się w nią wcisnęłam, wiecie, ale po prostu nie, za bardzo tutaj wszystko podkreślone. Fason mam, powiem Wam, całkiem fajny, bo wydaje mi się, że to jest taka wyszczuplająca sukieneczka, ale dla mnie nie, dla mnie za blisko ciała, no ona jest po prostu na mnie za mała. Tutaj mi czuję po prostu na tych ramionach, w biuście za mała. Zaraz zobaczymy, co to za rozmiar, no co tutaj pokazywać. Fajna jest, fajna, podoba mi się fason, ale no niestety na mnie za mała, zwykła taka, wiecie, czarna. Zobaczcie, jak to wszystko podkreśla, zwykła czarna sukienka. No ale tak jak mówię, dla mnie nie, także zaraz Wam pokażę, co to jest tutaj za rozmiar, czy to jest w ogóle szansa na jakiś większy z tego, ale no nie wiem, strasznie ciasna. Tutaj wiecie, tu jest fajna, wygodna, a tutaj ta góra jest cała na mnie, no niestety. Także już Wam pokazuję rozmiarek. Muszę Wam tak z boku pokazać, bo teraz się rozebrałam, jestem w staniku. Widzicie, że to jest rozmiar L, nie wiem czemu L, XL powinna być dla mnie bardziej. I jest XL, tylko że może wiecie, zamówiłam L, bo tej XL-ki nie było i stwierdziłam, może L-ka będzie dobra. Także nie wiem, co to mnie kierowało, żeby wziąć L-kę, a nie XL-kę. Może tak jak mówię, nie było już jej i ten, ale nie wiem, czy ta XL-ka, no musiałabym też, wiecie, zmierzyć XL-kę, bo sukienka jest naprawdę fajna. Podoba mi się. I mam na sobie kolejną sukieneczkę, która mi się bardzo podobała na stronie. Mam wrażenie jedynie, że tutaj mam coś za długie rękawy. Zobaczcie, jaki tutaj jest długi ten rękaw na mnie. Nie wiem, czy to dobrze tak wygląda, bo tak w lustrze to za bardzo nie zdążyłam się obejrzeć. Takie mam wrażenie, jakby ona tutaj była na mnie za długa w tych rękawach. I ogólnie fason jest fajny, zobaczcie. Bardzo fajna. Lubię takie rzeczy. Wygodne. O, coś tu jakaś niteczka. Lubię takie rzeczy. Wygodne. Nie ma jedynie kieszonek. Także tak ona wygląda. Powiem Wam, że jest całkiem fajna. Przyjemna. Przyjemna, wygodna. Tutaj mamy ten dekolcik V. Taka do latania. Super. Szkoda, że nie ma czarnej. Jest tylko chyba różowa, tak. I ta była. No powiem Wam, że tutaj nad tym się będę zastanawiała. Dajcie mi znać, jak Wam się to podoba. Czy to za bardzo, wiecie, nie pogrubia, bo to jednak jest jasny materiał. Także jestem bardzo ciekawa tutaj Waszych opinii i może na przykład rozmiar Mniejszy to by był lepszy, bo chodzi mi o te rękawy, że coś tutaj z tymi rękawami. One chyba są po prostu na mnie za długie. Dla osoby, która ma dłuższe ręce, to jest chyba sukienka. Także dajcie mi znać, ja się w niej czuję dobrze, podoba mi się. I tak jak mówię, jest jeszcze jasno różowa, także ta pozycja jak dla mnie na plus. A jeszcze sobie tak jak mówię, będę patrzyła w kamerze, co to tam, jak to właśnie wygląda. Wiadomo, że taka sukienka, jeżeli mamy tutaj prostą, nie robi nam tylko wcięcia w talii i nas po prostu pogrubia. Także no, dajcie znać, jak Wam się podoba ta sukieneczka. I tu, kochani, jest tylko L-ka z tego. Także jakbym wzięła na przykład mniejszą, no to mogłabym się, wiecie, w obwodzie by była po prostu za ciasna. A to jednak fason taki ma być luźniejszy, więc nie wiem, będę się zastanawiała, bo coś tutaj się z tymi rękawami nie zgrało. Nie wiem, czy to widać, że one są takie po prostu długie, nie wiem, coś mi tak nie pasują one do tej sukienki. Trochę są jakby za długie. I przedostatnia sukieneczka, moi drodzy, tutaj tak dość wyeksponowany biuścik. Co Wam powiem? Pierwsze wrażenia to takie, że tutaj mnie ta guma podcina. Nie wiem, czy to widać. Tak akurat idealnie za pupą mam takie, wiecie, jakieś tutaj, ta guma jest taka ciasna. Nie wiem, czy tu jest coś źle uszyte. Powinna być w miarę luźna ta sukienka, bo tu jest luźno, tu tak mi właśnie podcina akurat idealnie, wiecie. Nie wiem. Jedna jest ta gumeczka, tak. Gdzieś to z wysokością coś się tutaj nie zgrywamy. Podkreśla mi tutaj też biodra. Wydaje mi się, że ten materiał tak tutaj dość przylega. Może większa by była tutaj lepsza. Powiem Wam, że tego nie widziałam. Wiecie, to jest też materiał gładki. Tej w sklepie wtedy nie mierzyłam, w Reservedzie mierzyłam tą w rąby. Ona jest taka sama, tylko jakby w takie rąby, takie geometryczne wzory. I wtedy mierzyłam chyba nawet M-kę i powiem Wam, że dobrze się czułam, dobrze wyglądałam. Nie wiem czemu, nie czułam w ogóle wtedy, że tu jakaś guma mnie tak podcina. Nie wiem, no tak ona wygląda, dajcie znać. Ale ja coś jestem nieprzekonana. Od razu mnie to po prostu tutaj denerwuje, że tutaj mam jakby za ciasną tą gumę, za bardzo mnie tutaj opiera te biodra, chyba nie tak do końca. Tutaj takie zasznurowanie też przy tym dekolcie nie wyszczupla. No widzicie, ten biust bardzo taki przy tym materiale wyeksponowany. Możemy zrobić jeszcze taki myk i nosić sobie po prostu w ten sposób, tak? Na luźno. Zawsze tutaj troszkę nam powstanie tego wyszczuplającego dekoltu. Także tak się prezentuje. No rękawki fajne, wszystko fajne. Tutaj też ma te gumeczki właśnie, ale tak coś niezbyt mi jest w tym tak wygodnie jakoś, nie czuję się przez tą gumę tu z tyłu, bo tak to by było, wydaje mi się, ok.
Tu jest też gumeczka, ale ona już tutaj tak nie przeszkadza, jak właśnie tutaj to w tym dole. Także mierząc tamtą w sklepie w ogóle nie zauważyłam tych rzeczy, tak jak teraz mierzę tą w domu. Materiał może też jest inny, bo mówiłam Wam, że tamten materiał był taki bardziej jakiś, ten jest taki bardziej lejący, bardziej gładki, a tamten był taki bardziej, no inny, kurczę, jak to Wam powiedzieć, inny taki zupełnie materiał, taki bardziej był niemiły w dotyku. O, ten jest taki milszy, tamten był taki niemiły i od razu zwróciłam na to uwagę, patrząc sobie na te dwie sukienki. Mówię, tutaj taki fajny, milutki materiał, widzicie, tamta jednak by była dla mnie lepsza. Także jak się komuś podoba i ktoś może tutaj ma mniej w obwodzie, to wtedy by było ok, no nie wiem. Dajcie znać, kochani, jak Wam się tam widzi. Ale jak ona tu podkreśla wszystko, zobaczcie. Tu mam akurat to światło, więc idealnie wszystko po prostu się odznacza. Gdzie mamy stanik? No, także nie, to raczej dla mnie niekoniecznie. Prawie dobrnęliśmy do celu. Mierzę ostatnią sukienkę z mojego wielkiego haulu z Reserved'a. I tutaj mamy taką sukieneczkę jeansową. I prezentuje się ona tak. Pierwsze uwagi przy założeniu. Nie podoba mi się tutaj, jak idzie ten dół, że on się tak rozchodzi, nie jest taki prosty. Mam nadzieję, że to wszystko, co mówię, to będzie widać na tej kamerze. To odzwierciedla to, co ja widzę w lustrze. Bo tu na podglądzie słabo widzę, bo jestem dość daleko. Na moment po prostu tylko, wiecie, wychodzę do lustra, zakładam i wtedy sobie szybciutko oceniam. Także tutaj nie podoba mi się, że ona idzie tutaj jakoś tak nie prosto, tylko na te boki. Ogólnie to w ogóle ona jest za mała na mnie. Znaczy, dobra jest, nie, patrzcie, jak ja wam mówię. Nie jest na mnie za mała, tylko ja się czuję w niej źle, może tak, bo mam tutaj, zobaczcie, no może ona jest tutaj w biuście, widzicie? Tak się tutaj rozchodzi, także to mi się nie podoba. Rękaw jest super, rękaw jest ekstra. No jedyne mi się nie podoba tutaj to, zobaczcie, i tył. Tył tutaj za obcisły, za obcisły, także dla mnie ona po prostu powinna być luźniejsza. Ona się w ogóle, wiecie, nie poddaje, ale mimo to jest materiał w ogóle taki przyjemny. Dobrze się czuję w tej sukience, ale no akurat niestety. Mi się wydaje, że ona powinna być na mnie większa. I tutaj macie sukienkę z podkreśleniem właśnie talii, także jeżeli komuś na tym zależy, nie przeszkadza mu ten tutaj dół taki Taki sterczący, o. To widać to. To jest po prostu takie, no nie wiem, czy to po wypraniu, ale raczej nie. To się po prostu, to jest taki gdzieś ten dół rozszerzany, dziwne, bo powinien być prosty, może wtedy by lepiej wyglądała. I tutaj, tak jak mówię, no w tym biuście niby jest dobra, bo się zapięłam, ale nieładnie się to tutaj jak dla mnie rozchodzi. Także źle bym się po prostu w tym czuła, moim zdaniem. Nie wiem, dajcie znać, ale ogólnie się czuję fajnie w tej rzeczy, ale wydaje mi się po prostu, że tutaj no ten biuścik, no nieładnie, nieładnie po prostu wygląda, mimo że się czuję i dobrze. I tutaj jest chyba raczej, bym powiedziała, za obcisłe. O, tu podkreśla wszystkie te boczki i właśnie tutaj w pupie tak bardzo ciasno. No nie, nie jest to mój faworyt, jeżeli chodzi o ten haul. Także dajcie znać, kochani, co Wy sądzicie. Ogólnie denim jest świetny. Fajna jest ta sukienka. Zaraz zobaczymy rozmiar i zobaczę, czy w ogóle jest większa, bo naprawdę mi się to podoba. Lubię takie rzeczy, ale żeby właśnie były takie na mnie luźniejsze, a nie obcisłe. Ale nawet wiecie co, zastanawiam się, jakby był większy rozmiar, to ten dół jeszcze pójdzie, wiecie, na szerzej. Także coś tu jest niedopracowane z tą sukienką, także podoba mi się, ale no coś jej tutaj zabrakło, według mnie. Co wy sądzicie? Dajcie znać. I kochani, na dzisiaj kończymy film. Powiem Wam, że mi dzisiaj trochę zeszło. Zaczęłam za dnia, a po prostu wiecie, już mam żółte światło włączone. Mam nadzieję, że bardzo, bardzo Wam to nie przeszkadza, chociaż ja nie lubię nagrywać przy takim świetle, bo jednak ładniej, ładniej wszystko wygląda i ładniejsze jest, jak mamy to światło takie dzienne. Także kończę w tej jeansóweczce. Dajcie znać, bardzo jestem ciekawa właśnie Waszych opinii na temat właśnie tych ubrań, co Wam się tam podobało, co byście sobie chcieli zamówić, czy właśnie Wam coś wpadło w oko. Powiem Wam, że w tym momencie dużo rzeczy już mam w pudle odłożonych do zwrotu i na stole takich, co ewentualnie będę brała pod uwagę, jest ta pikowana, jest bluza właśnie ta sportowa różowa, te jeansy, jedne te jeansy, czekajcie, weźmiemy to, co moim zdaniem już na ten moment właśnie by było ok, czyli tak, pikowana ta właśnie bluza, sukienka, będę się nad tym zastanawiać. Zastanawiać się będę również nad tą spódnicą, też wiecie, pokażę rodzinie i zobaczymy, jak oni ocenią. Te spodnie paper bag, będę się nad nimi zastanawiać, bardzo mi się podobały. Te jeansy to są te jeansy nie mom, tylko boyfriendy, źle Wam powiedziałam, tak, te jeansy boyfriendy i ta różowa bluza. Także widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nad 5 rzeczami się będę zastanawiać. Na ten moment reszta już jak dla mnie idzie do zwrotu, no po prostu część jest za mała. Za mała i w te fasony, wiecie, spodnie i tak dalej, no niestety nie. Także widzicie, wszystko zawsze trzeba zmierzyć. To, co wisi na wieszaku, a to, co wygląda też na stronie internetowej, to są zupełnie dwie różne rzeczy. I powiem Wam, że ta sukienka jest mega. Też się tutaj nad nią zastanowię, a miałam zobaczyć, wiecie co, rozmiar. Także muszę chyba zmienić bluzkę, bo zostanę znowu w staniku. Także szybciutko sobie zmienię bluzkę i pokażę Wam jeszcze raz rozmiar i dokończymy film. Dobrze, jestem, moi drodzy, <laughs> zmieniłam tylko bluzkę. Już Wam pokazuję tą jeansóweczkę, bo nie wszyscy też, wiecie, dokładnie obejrzą ten pierwszy film. Niektórzy zaczną od tego filmu, dlatego też tutaj powtarzam te rozmiary, ceny. No niestety, sukienka to jest już w największym rozmiarze, 42. Kosztowała 159,99, to jest cena wyjściowa. Ja Wam mówię, że jak coś tam, to w tym pierwszym filmiku w opisie Wam napiszę te ceny. Nie wiem, czemu tu jest ten tak dziwnie to rozszerzone, no. No raczej nie. Jeżeli ja już mam, dobrze się w tym czuję, ale jeżeli ja już mam uwagi, że tu za ciasne, to po prostu nie będę w tym chodziła. Także no raczej będzie szła do zwrotu, chociaż z żalem, bo bardzo, bardzo mi się podoba. No ale może znajdę kiedyś, wiecie, trzeba szukać. Kiedyś może znajdę taki fason, który będzie mi odpowiadał. Także rzeczy raz, dwa, trzy, pięć rzeczy, nad nimi się będę zastanawiać. Będę przymierzać jeszcze, prosiła o doradzenie męża, syna i zobaczymy, co faktycznie z tego zostawię. Wiadomo, że na odsyłkę tam jeszcze chwilę mam, opublikuję film, też posłucham Waszych rad, bo też mi dobrze zawsze doradzacie, także no mam nadzieję, że wspólnie damy radę podjąć taką decyzję, pomożecie mi w podjęciu decyzji. Dobra, kochani, no to na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Ja dzisiaj nagrywałam, słuchajcie, chyba <laughs> z 2 godziny. Nie wiem już ile. Myślałam, że zejdzie mi, wiecie, pół godziny, ale jednak, wiecie, no to mierzenie, dużo tych rzeczy było. Także nie wiem, pierwszy film pójdzie z cenami, z pokazaniem ubrań. Drugi film, nie wiem, czy w całości, czy też będzie podzielony właśnie na dwa, żeby też nie robić po prostu takich, wiecie, długich tasiemców. Także zapraszam serdecznie do oglądania i z góry dziękuję za wszystkie komentarze, Wasze lajki, no i subskrypcje. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to też bardzo proszę o wciśnięcie hasła subskrybuj oraz wciśnięcie dzwoneczka. Pamiętajcie, że jeżeli wciśniecie dzwoneczek, to wtedy macie powiadomienie o każdym nowym filmie, nie przegapicie żadnego. A ja Wam już, kochani, za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się zdrowo, buziaczki. Do zobaczenia, pa pa.